Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest zadanie otwarte rozszerzonej odpowiedzi związane z liczbami rzeczywistymi. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania, tablice maturalne zawsze warto mieć przy sobie, kalkulator i możemy rozpoczynać. No więc tak, dane jest wyrażenie W, które jak widzicie zapisane jest za pomocą aż trzech wzorów skróconego mnożenia. I mamy wykonać działania i zredukować wyrazy podobne w tym wyrażeniu oraz wykazać, że zachodzi taka równość. Rozpoczniemy od podpunktu A. No więc tak. Każą nam wykonać działania i zredukować wyrazy podobne. No więc przede wszystkim, żeby wykonać działania, musimy porozbijać te wszystkie wzory skróconego mnożenia. Więc otwieramy sobie tablicę tam, gdzie e, mamy właśnie wzory skróconego mnożenia. I pierwszy z nich, czyli sześcian różnicy, czyli mamy a minus b do sześcianu, e, rozkłada się następująco. Mamy na początku a do trzeciej. Naszym a jest dwa, czyli to będzie dwa do trzeciej, czyli osiem. Minus trzy razy a kwadrat, czyli dwa do kwadratu, czyli cztery, razy b, czyli pierwiastek z dwóch, dodać trzy razy a, czyli dwa razy b kwadrat, czyli pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli pierwiastek z czterech, czyli dwa, minus e, pierwiastek z dwóch minus b do trzeciej, czyli pierwiastek z dwóch do trzeciej, czyli to będzie mm, pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch, czyli tak, pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to jest dwa i razy pierwiastek z dwóch to będą dwa pierwiastki z dwóch dodać. Tu mamy z kolei kolejny wzór skróconego mnożenia a minus b razy a plus b, czyli to będzie a kwadrat minus b kwadrat, czyli pięć do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć, minus b kwadrat, czyli dwa pierwiastki z dwóch do kwadratu, czyli mamy tak, dwa do kwadratu podnosimy, czyli to jest cztery razy i pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli to jest pierwiastek z czterech, czyli dwa. Minus i tutaj najpierw musimy rozbić w nawiasie wzór, a dopiero potem przemnożyć go przez dwa. Czyli mamy tak, dwa razy i to jest wzór na kwadrat różnicy, czyli a minus b do kwadratu, czyli mamy tak, a kwadrat, czyli dwa pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli to będą, już to liczyliśmy, to jest cztery razy dwa, minus dwa razy a razy b, czyli tak, dwa razy dwa pierwiastek z dwóch to są cztery pierwiastki z dwóch, razy trzy to jest dwanaście pierwiastków z dwóch, dodać b kwadrat, czyli trzy do kwadratu, czyli dziewięć i to się równa.
I tak, najpierw sobie powymnażamy to, co trzeba, żeby tutaj tego wszystkiego tak niewidocznie nie trzymać, czyli tak, osiem minus trzy razy cztery to jest dwanaście pierwiastków z dwóch, plus trzy razy dwa jest sześć, razy dwa jest dwanaście, minus dwa pierwiastek z dwóch plus dwadzieścia pięć, minus cztery razy dwa, czyli osiem i minus. Tu jest cztery razy dwa jest osiem, razy dwa to będzie szesnaście, minus i minus da mi plus, dwa razy dwanaście to będą dwadzieścia cztery pierwiastki z dwóch i minus i plus to jest minus, dwa razy dziewięć to jest osiemnaście. I teraz tutaj trzeba zredukować wyrazy podobne. Czyli tak, tu mamy wyraz podobny, tu mamy wyraz podobny i tu mamy wyraz podobny i pozostałe niepodkreślone to są stałe, czyli też to są jak najbardziej wyrazy podobne. Czyli tak, minus dwanaście pierwiastków z dwóch, minus dwa pierwiastki z dwóch. Robimy działania tylko na tych liczbach przed pierwiastkami. Czyli minus dwanaście minus dwa to jest minus czternaście, plus dwadzieścia cztery to jest dziesięć pierwiastków yy, z dwóch. I teraz tak, osiem plus dwanaście jest dwadzieścia, plus dwadzieścia pięć jest czterdzieści pięć. W sumie to możemy inaczej zrobić. osiem i minus osiem się redukuje do zera, czyli to już mamy tutaj yy, zrobione. I teraz tak, dwanaście minus osiem, minus osiemnaście, przepraszam, jest e, minus sześć. E, a dobra, tutaj w sumie to już nie ma znaczenia w tym momencie. E, I teraz tak, dwanaście plus dwadzieścia pięć to jest trzydzieści siedem. trzydzieści siedem minus e, szesnaście to jest dwadzieścia jeden i dwadzieścia jeden minus osiem to jest trzy, czyli będzie plus trzy, czyli to jest wynik naszego e, działania tutaj i redukcji wyrazów podobnych, czyli mamy dziesięć pierwiastków z dwóch plus trzy, czyli podpunkt A za nami, wzory skróconego mnożenia rozbite, wiemy dokładnie, jak nasze wyrażenie W wygląda. Podpunkt B. Mamy wykazać, że lewa równa się prawej tutaj, czyli zachodzi taka równość. No więc tak, na dobrą sprawę nie wiemy, ile wynosi lewa, a ile prawa, bo zapisane są za pomocą różnych wyrażeń, czyli musimy najpierw te wyrażenia przedstawić jawnie. Czyli zapiszę sobie lewa strona, czyli L równa się. To jest W odjąć dwanaście pierwiastków z dwóch. W, czyli to jest dziesięć pierwiastków z dwóch dodać trzy i od tego muszę odjąć dwanaście pierwiastków z dwóch, to się równa. dziesięć pierwiastków z dwóch odjąć dwanaście pierwiastków z dwóch to jest, uwaga, minus dwa pierwiastki z dwóch dodać trzy, które z niczym się nie doda ani odejmie, bo nie ma już tutaj więcej wyrażeń. Czyli tak wygląda moja lewa strona. A co ze stroną prawą? No więc tak, tu mam do minus pierwszej podniesione. Wiem, że jak mam do minus pierwszej coś, to zgodnie ze wzorami na potęgi, które macie w tablicach, wywraca mi się ten element, który podnoszę do potęgi ujemnej. Czyli ja mój, moje wyrażenie zapisuję jako jeden przez trzy plus dwa pierwiastek z dwóch. I nadal nie za bardzo widzę, co z tym wyrażeniem zrobić i jak ono się prezentuje. Czyli teraz muszę pomnożyć i usunąć niewymierność z mianownika, czyli wiemy, że mnożę licznik i mianownik przez podobne wyrażenie do tego, tylko z tym znakiem w środku zmienionym na przeciwne. Czyli mnożę razy trzy minus dwa pierwiastek z dwóch przez trzy minus dwa pierwiastek z dwóch, to się równa. Jedynka mi nie zmieni wyniku, jeżeli przemnożę ją przez ten licznik, czyli to zostaje po prostu trzy minus dwa pierwiastek z dwóch przez, a tutaj, moi drodzy, jest wzór skróconego mnożenia. Mamy a plus b razy a minus b, czyli to jest a kwadrat, czyli trzy do kwadratu, czyli dziewięć, minus b kwadrat, czyli dwa pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli to jest dwa razy dwa do kwadratu, czyli cztery, i pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli dwa, cztery razy dwa to jest osiem. I to się równa dziewięć minus osiem jest jeden, czyli jeden w mianowniku nie zmienia mi wyniku, czyli mam trzy minus dwa pierwiastek z dwóch ostatecznie. I przyjrzyjmy się stronie lewej i prawej i ktoś powie, że nie są równe, ale jeżeli przyjrzycie się na znaki, to tak, tu mamy plus trzy i tutaj też mamy plus trzy. Tu mamy minus dwa pierwiastki z dwóch i tutaj też mamy minus dwa pierwiastki z dwóch. Czyli mimo, że zapisane są troszeczkę inaczej, to i tak lewa równa się prawej. I to jest, moi drodzy, koniec naszego dowodu w podpunkcie B. I tym samym koniec naszego zadania. I cóż, moi drodzy, ja zapraszam Was bardzo serdecznie do innych zadań maturalnych, które znajdziecie na naszym kanale Matura Podstawowa i Rozszerzona. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.